Hejcia naklejcia, kochani! Witam Was na moim kanale Karo Yt. W dzisiejszym odcinku na moim kanale będzie jest odcinek z Moviestarplanet. Kolejny odcinek z Moviestarplanet. Jak ja się cieszę. Został dalej ten look, ale jest nowy motyw. Wow, dostałam kolejny nowy prezent od Smutna pięć zero dwa. Otworzymy? No jasne. I pozdrawiam Smutną. Sm- e, pozdrawiam. Smutna pięć zero dwa. Dziękuję Ci za prezencik i pozdrawiam Cię serdecznie cieplutko. Co mi tu dałaś? Ale śliczny. Założę sobie go teraz na głowę. I dziękuję Wam za te prezenty. Jesteście po prostu kochani. Gdzie on jest? Hmm. Gdzie on może być? O, tu jest. No zobaczcie, jak przepięknie wygląda na włoskach. Odbierzemy sobie magazyn Fame. Damy tutaj komuś grafka. Dobra. I pójdziemy sobie na zakupki. Słyszeliście? Jest nowy... Jest e, ten. Te spodnie są spoko. Jest czapeczka Ink, ale mi się szczerze nie podoba. Te spodenki, ale zmienię je na bardziej fajny kolor. Hmm, może na czarny? <laughs> Nie mam pojęcia. Nie jest taka. Może bordowy sobie zrobię look. Co ty myślicie? Hmm. Oczywiście muszą być bordowe włosy. Czy mi się uda z nich zrobić piękne? Ślicznie! Dobra, teraz góra. Co by tutaj e, zrobić? Hmm. Góra, góra. Widzicie? Jest czapeczka Ink. Troszkę droga. I do tego mi się nie podoba. Hmm. Nie mogę znaleźć żadnej fajnej góry. Ale za to znalazłam butki.
Czy one też mają być bordowe? Tak. Zobaczcie, jak mój bordowy look wygląda. Znakomicie. Hmm. To tyle? Wezmę tą bluzeczkę z falbankami. Może mi się uda ją przerobić do jakieś fajne. Wow! Kupię wszystko. Ciągniemy tylko to, to. A w sumie z tymi wygląda bardzo ciekawie. Tadam! Jak myślicie, bardzo ładny look zrobiłam? Zbieram sobie. Hmm, co by tutaj teraz porobić? Hmm, hmm, hmm. Zobaczymy, co jest w rzeczach. Zobaczmy. I oceńmy je. Podoba mi się to serce. Jest ładne. No tak średnio się postarali. Zobaczmy teraz animki. O Jezu, znowu zeszłam w to. Średnio mi się podobają te rzeczy, tylko tamto serce jest ładne. Hmm. Wow, fajna animka, kupuję ją. <laughs> Kupuję też to. Troszkę może zaszaleję. Ale robię to, bo lubię te animki. To też. I to. To też. Troszkę zaszalałam i kupiłam ze, za diamenty, ale trudno. Dobra. I może już na dzisiaj to już tyle.
Jeszcze przejdę do mojego pokoju. Zobaczcie, jak go pięknie przerobiłam. Nakarmię jeszcze zwierzaki. Więc wejdę tu, w moje zwierzaki i nakarmię. I go jeszcze nakarmię. Hurra, drugi level! Mm, coś się ścięło. Szkoda. A drugi? O Jezu, muszę go wyleczyć. Biedaczek. Hurra, pierwszy level! Hmm, ten też się troszkę ściął. I jeszcze tylko kropla. O Jezu, muszę o nie codziennie dbać. Hurra, trzeci level. Dobra. Hurra, piąty level. Mm. Teraz może. Dobra, na dzisiaj to już tyle. Zostawcie łapkę w górę. I do następnych odcinków. Buziaczki i pa, kochani. Zostawcie dużo łapek w górę, jak wam się spodobał odcinek z M S P. No, z MovieStarPlanet, ale nieważne. Dobra, pa kochani! O Jezu. Do następnego odcinka i no, do następnych odcinków. Buziaczki.